Ja pierdolę, ja już się odsuwam.
Muszę się wylać.
To ja?
O kurwa, będzie dym. Już widzę, jaki jest wkurwiony.
No bo pierdolisz od rzeczy, kłóci się.
Już widzę.
Przestań ty.
Nie, to nie jest twoje, to jest dla Adasia. Koniec.
Adaś śpi. A ty sobie rządzić możesz swoją dupą teraz.
Wynieśliśmy te śmieci?
Tak.
Tak, no czy we dwóch żeśmy wynosili.
Ja spałem wtedy. Żeście kuchnię posprzątali, ja pozmywałem.
Tak, ty sprzątałeś kuchnię. Ty.
Ja mówię, wyście posprzątali kuchnię.
No tak, no przecież naczynia pomyłem rano, wszystko pomyłem.
No.
Nie rano, tylko jak żeśmy wrócili z treningu.
Ze sklepu.
Ale rano też myłem. Później się nazbierało, też myłem.
No to rano tylko
Tu na, na życzenie córki i syna.
Alkom... O kurwa, alkomat.
Proszę bardzo.
Hannibal tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć wpłacił pięć złotych.
Jak, zapi jak zapipczy, to dmuchamy, tak? Tu do tej dziureczki.
Krzywy, bijesz po kryjomu, bijesz Mariusza we dwóch.
To długo.
Poczekaj, jeszcze nie.
Tak kurwa robi.
Dmuchaj, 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 dmuchaj.
Nalajcie u prezesa Krzywy pił piwo. Mariusz cię wyjaśnia, a ty go bijesz. Krzywy jesteś kurwą ze Śląska.
Nie tak, ej!
Ile?
Nigdy alkomatu nie miałeś w buzi, przy, przy buzi.
Je, jeden promil. Dobra.
Ale to jak to jadłem dzisiaj?
Że, żeby, żeby nie było, jeden promil. Jeden promil.
No to yy,
Yy, gdzie jest reszta flaszek?
yy, znalazłem, patrz, Arek, yy,
Gdzie jest reszta flaszek, kurwa? Nie wkurwiaj mnie, Krzysiek. Gdzie jest reszta flaszek?
przyniosłem, postawiłem w przedpokoju, daj mi skończyć.
Gdzie? Ściągnij z okulary. Gdzie jest reszta flaszek?
To ci mówię. I patrz, przyszłem przy nich, rozebrałem się i, ter, i teraz...
Dobra, dobra. To, to czekam. Masz dziesięć minut. Tu mają być na stole. Masz dziesięć minut.
Ale ja nie schowałem, tylko przyniosłem. Wychodziłem, były trzy piwa, zostało jedno piwo.
Chuj mnie to interesuje. Flaszki, reszta na stół. Jedna była twoja, bo Arek nalej mi, bo się muszę na...
Ale...
Zamknij mordę! Arek nalej mi jedną, bo się muszę napić. Nie ma problemu.
Ale...
Nalałem, nalałem jedną więcej nawet.
Tak.
Gdzie jest reszta flaszek?
Cztery. To jest, to jest druga.
Gdzie jest reszta flaszek? Bo cię zaraz zajebie.
Krzywy Hanusie wpłacił pięć złotych.
Gdzie jest reszta flaszek?
Padaczka wyjeb krzywemu na śpiku gonga, tylko przez przypadek nie wyprostuj mu tej klibary, bo muchy nie będą miały gdzie zjeżdżać.
Padaczki się czepiasz? On jest głupi. On już za swoje po ryju dostał, bo też by dostał w pierdol. Za to, że w ogóle tu musiałem przyjść.
Arek, mówię ci szczerze.
Powiedziałem ci, powiedziałem ci, że masz mu dać flaszkę. Dlaczego mu nie dałeś?
Chcę, chcę.
Wyciągłem z rękawa.
Kto, kto to wypił?
Nie, Adasiowi polewam.
Ja zadaję.
Aha, zada się. A, dobra, gdzie jest flaszka dla, dla Mariusza i dla Adama po jednej?
Jemu też polałem. No to są dwie i dwóch nie wiem.
Arek, chcesz, to możesz mnie napierdalać.
Cicho, zamknij mordę. A zaraz dostaniesz.
Zamknij buzię.
O właśnie, sobie coś przypomniałem. Zaraz dostaniesz i ty po ryju. Gdzie są flaszki? Ile, ile wypiliście tu flaszek?
Jedną.
No to jest druga.
Ein, zwei.
To jest druga.
To jest druga. Dobra, gdzie są dwie?
A dwóch nie wiem.
Gdzie są dwie?
Jak przyszłem?
Wychlałeś dwie flaszki pod sklepem.
Nie.
Nie kłam mnie, kurwo, bo cię zabiję. Nie kłam mnie, Krzysiek. Mnie, kurwa, nie kłam. Wychlałeś, kurwo, dwie flaszki pod sklepem. Leżałeś jak jebany menel na parkingu. Ja musiałem dzwonić do Zbyszka, jechać za tobą i przywieźć cię jebany menelu do domu, żeby cię nie zawinęła policja.
Kurwa, to jednak dobrze Liściu powiedział.
Jednak prawda.
Zamknij pysk.
To jedna flaszka.
Przyznajesz się czy nie? Przyznajesz się, czy zostajesz fiutem?
Dobra, niech tak będzie, że się...
Ale co niech tak będzie?
No przyznaję się.
Było tak czy nie?
Tak.
No to już wiadomo, gdzie są flaszki.
Shut up.
Dobra, już.
Jedna sprawa.
Jestem.
Rano jak przyszedłeś do mnie, pamiętasz?
Tak.
Pamiętasz? Pamiętasz, co zrobiłeś, jak wyszedłem do kuchni?
Mm.
Wziął, wziąłem butelkę plastikową.
Nie.
Nie.
Butelkę to ja zauważyłem. Coś jeszcze wziąłeś. Bez pytania, jak szmata. Papierosa kto wziął ode mnie z paczki?
A, tak.
Jak jebany złodziej.
Zgadza się.
Ty kurwo, ja mam tyle kamer w domu, żebyś się zesrał.
Mm. Wiem o tym.
Skurwysyny, że, że... Ty się kurwo najebałeś jak szmata. Okej. Ale ja tu musiałem przyjść, żeby was ogarnąć. I gdzie są flaszki, kurwa?
Nawet pustych nie ma.
Jeszcze kurwo jebana Adasiowi owszem polałeś. Ale jemu już sępiłeś, bo zamknij mordę, bo dwie wychlałeś i już mogło ci braknąć, kurwa.
Ale...
Kogo ty w chuja chcesz robić? Ty chcesz się bić, kurwa? Chodź ze mną się bij, kurwa, menelu jebany.
Wow, to byłoby ciężko.
Arek, za tego papierosa, przepraszam.
Zamknij buzię.
To się zgadza i mówię od razu.
Cześć, Adaś. Jutro dziesiąta trening. Jak komuś nie pasuje, wypierdalać.
Ale gdzie mam być?
Adaś u mnie.
Ale okej. Dziesiąta to troszeczkę się prześpię.
No to teraz szukaj, cwaniaku. Albo wychlałeś pod sklepem, albo kurwa chuj wie co, co z tym zrobiłeś.
Dobra, zamknij buzię, co?
Spierdalaj i nie odzywaj się do mnie.
Pierdalej to jest.
Ej! Chwileczkę.
Arek powiedział, że to jest dla mnie. Odpierdol się.
Nie dla ciebie, tylko dla was.
Dobra, pomału.
A ja mogę polewać ile chcę. Adaś, ty pierwszy.
Ja idę zaraz po.
Okej? Dobra, przekazuję pałeczkę, ty polewasz. I
Ja nie chcę, kurwa, na razie.
Rządźcie sobie, chcecie, pijcie ile chcecie, że polewajcie i nawet dziesięć.
Ja muszę otworzyć.
Co, co chciałeś flaszkę?
Nie. Postawiłem, bo on chycił flaszkę, ja powiedziałem nie.
A to twoja?
Nie. Okej.
Pierdalaj. Jebany kłamco menelski.
Wreszcie ktoś ci kurwa prawdę powiedział w oczy.